Jako programista pracuję od lekko ponad 2 lat i szczerze nie pamiętam już czasu programowania przed AI. Pamiętam, jak dziś dostałem wiadomość od znajomej: Grzesiu, zobacz, nie ma co się już uczyć programowania, to koduje lepiej ode mnie. Odpaliłem wiadomość, kliknąłem w link, patrzę, ChatGPT. No i szczerze nie zrobił na mnie jakiegoś większego wrażenia. Potraktowałem go po prostu jak bardziej rozbudowanego chatbota, ale czas pokazał, jak bardzo się myliłem. Kilka miesięcy później otrzymałem zadanie, które mnie całkowicie połamało. Problem wydawał się dosyć prosty. Integracja systemów, nic skomplikowanego. Niby rozumiałem problem, niby kod działał, ale co chwila coś się rozjeżdżało. Tydzień czasu spędziłem nad debugowaniem. Czytałem dokumentację, przeglądałem Stack Overflow, Reddit, cisza, kompletnie nic. I wtedy w akcie desperacji wróciłem do tego czata GPT, wkleiłem swój problem, przekazałem cały kontekst, kod, no i odpowiedź mnie mocno zdziwiła. Dlaczego? Przede wszystkim czat zrozumiał ten problem i pokazał mi zupełnie inne rozwiązanie, na które sam bym nie wpadł. Sprawdziłem to, zadziałało. Wtedy poczułem przerażenie, ekscytację, ale przede wszystkim respekt. Wtedy pierwszy raz zrozumiałem, co to narzędzie tak naprawdę za sobą niesie i jakie ma możliwości. Tak naprawdę z dnia na dzień coraz więcej spędzałem czasu współpracując z AI. Na początku to były proste zadania, typu właśnie programowanie, potem z czasem okazało się, że nie tylko radzi sobie dobrze w programowaniu, ale przykładowo potrafi zrobić przepis na obiad, co też jest nieraz problematyczne, zwłaszcza jak się jest ojcem gdzieś tam dziewczynki, która nie chce jeść, więc tutaj gdzieś tam też te pomysły podrzucał. Potem pojawiły się modele, które generują grafikę, co też już tutaj niesamowicie nam ułatwiało pracę, bo nie potrzebujemy grafika, tak? Masz pomysł, rzucasz prompta, iterujesz kilka razy, tworzysz sobie tak naprawdę design, który Cię interesuje, wrzucasz, lecisz dalej. Cały proces tak naprawdę tutaj współtworzenia oprogramowania całych tutaj narzędzi jest teraz niesamowicie uproszczony przez to, że Ty jako jedna osoba możesz być programistą, grafikiem, designerem, ale również DevOpsem, tak? Bo są rzeczy, które faktycznie robisz powtarzalne, ale tak naprawdę jeżeli masz AI, jesteś w stanie kilkoma promptami to wszystko odtworzyć samemu. Firma, w której aktualnie pracuję, IQS, zajmuje się tworzeniem badań ilościowych i jakościowych. Nasz flagowy produkt OmniServ to narzędzie, które umożliwia użytkownikowi w bardzo prosty sposób stworzyć badanie i szybko zebrać wyniki. Tylko jest jeden problem. Nie każdy użytkownik wie, jak takie badanie powinno wyglądać. Stworzyliśmy więc asystenta, który przede wszystkim rozumie metodologię badań, widzi, jakie faktycznie fajne aspekty wychodzą z danych pytań i potrafi stworzyć bardzo fajne, zgrabne badanie, cały scenariusz, jeżeli chodzi o kolejność pytań. Największym wyzwaniem, który tutaj był, to faktycznie nauczenie tego asystenta, jak takie badanie ma wyglądać. To były dziesiątki iteracji, testowanie promptów, no i dostrajanie modelu po feedbacku użytkowników. Ten projekt pokazał mi, że AI to nie jest magiczna skrzynka, która tak naprawdę po wpisaniu prostego prompta wypluje Ci co chcesz, tylko to jest narzędzie, które wymaga wiele pracy, ale jeżeli faktycznie nauczysz się, jak z niego korzystać, Uzyskasz naprawdę fajne wyniki. I tak było w tym przypadku. Początki były różne. Przegrałem z zeszytem. To jest jeden z projektów, który tak naprawdę wprowadziłem jako pierwszy. Moja żona bardzo skrupulatnie zapisuje wydatki, koszty i przychody w zeszycie, więc chciałem jej pomóc. Stworzyłem agenta, którego nazwałem na jej cześć Betty AI, który miał jej pomóc. Zadanie było dosyć proste, tak? Wpisuję tekst, robię zdjęcie paragonu, agent klasyfikuje, czy to jest koszt, przychód, ewentualnie dane kategorie, które nas interesują, i zapisuje je do arkusza kalkulacyjnego. Dałem żonie do przetestowania. Po tygodniu powiedziała, że jest ok, super, ale ona woli dalej zeszyt. Popełniłem podstawowy błąd. Zamiast skupić się na głównym clue, stworzyć prototyp, pokazać go, zaplątałem się we własne pomysły. Agent dostał dostęp do internetu, potrafi przewidywać pogodę, dostał świetny interfejs, no ale miał problem z tym najbardziej podstawowym tutaj zadaniem. To nauczyło mnie podejścia produktowego. Na początku proof of concept, potem MVP, dopiero na końcu idziemy w świat. Tak, programy Brave pomogły mi niesamowicie, jeżeli chodzi tutaj o moją pracę z AI. Przede wszystkim pierwszym programem, w którym brałem udział, był AI Ideas 2, gdzie tak naprawdę wszystko dopiero się rozwijało, ale było pokazane faktycznie, jak korzystać z tego AI w sposób przede wszystkim przemyślany i w sposób, w którym zachowujemy też zdrowy rozsądek, jeżeli chodzi o koszta. Bo na początku, jak AI wchodziło, koszty były absurdalne. Naprawdę łatwo szło gdzieś tam się zapętlić, zgubić się zupełnie. AI Devs 3 był przełomowy. Dlaczego? Był to kurs, który faktycznie pokazywał, jak budować agentów, czego nie było wcześniej, ale to był też kurs, który był swoistym escape roomem informatycznym. Dlaczego? Zagadnienia z różnych branż, czy to właśnie DevOps, zadania gdzieś tam związane z Linuxem, czy to właśnie szukanie gdzieś tam ukrytych zagadek, co przede wszystkim obudziło we mnie taką chęć szukania dziury w całym. Myślę, pokazało też krytyczne myślenie, coś, czego wcześniej aż tak mocno nie zauważałem. Tutaj pokazywało, że AI jest super, agenci są super, ale tutaj my jesteśmy tak naprawdę tym decydentem. AI nie do końca jest inteligentne, mimo że nazywamy to sztuczną inteligencją, to na nas ciąży tak naprawdę tutaj ciężar podejmowania decyzji, wyciągania wniosków i to jest fajne narzędzie, ale od nas zależy, do czego je wykorzystamy. I ostatnim kursem, w którym brałem udział, który zmienił całkowicie moje podejście do pracy z AI, był 10x Devs. Chłopaki pokazali, jak budować, jak programować z użyciem AI, ale w zupełnie inny sposób. Nie na zasadzie wpisujemy sobie prompta i lecimy dalej, tylko zbudowanie całego kontekstu, czyli podejście produktowe. Tworzymy na początku PRD, tutaj założenia produktu, dalej planujemy bazę danych, dokładnie cały design aplikacji, jak ma to wyglądać i ten cały kontekst dopiero potem wrzucamy do AI, dzięki czemu ograniczamy halucynacje i faktycznie w kilka godzin jesteśmy w stanie zbudować działającą aplikację, która od A do Z jest spójna, działa, no i dzięki temu, że tych halucynacji jest mniej, też nie tracimy tego czasu tak dużo na debugowanie.